Cześć, mieliśmy małą przerwę w filmach, ale dziś mam mały zaszczyt dowieść jeden z ważnych tematów dla naszej społeczności, czyli sławne loot filtery dostosowane do wersji jeden zero Last Epoch. Ważna adnotacja jest taka, że tym razem filtr jest jeden, a ze względu na jego charakter zapraszam Cię, abyś posłuchał, jak z niego korzystać w maksymalnie komfortowy dla Ciebie sposób. Zaczniemy od ogólnej konstrukcji filtra, a zatem od dołu, bo tu mamy wyłączenia z widoczności. Najważniejsze są tu posążki, bo filtr aktywny w grze jest dość restrykcyjny, dlatego jeśli dopiero zaczynacie grę, polecam odznaczyć aktywność tego filtru. Dopiero jak zbierzecie trochę idoli dla waszej postaci, zalecam go włączyć. Dzięki czemu będziecie widzieć tylko i wyłącznie posążki, które zawierają dwa, czyli maksymalną ilość afiksów, które są najbardziej wartościowe. Poszczególne sekcje filtru są oddzielone takimi belkami. Nie włączajcie widoczności tych filtrów, ponieważ mogą one oddziaływać do pewnego stopnia na to, co będziecie widzieć na ziemi. Dodałem je, abyście mogli łatwiej nawigować po liście filtrów. Podsumowując, posążki, które będziecie znajdywać przy włączonym filtrze, będą prawdopodobnie bardzo dobre pod kątem sprzedaży i używania. Zachęcam Was oczywiście, abyście dostosowali afiksy pod swoje potrzeby. Filtr ma służyć graczom, którzy nie grają wysoko wyspecjalizowanym bolidem o ograniczonych potrzebach, a raczej pomóc nowym lub mniej doświadczonym osobom na pozyskanie wartościowych przedmiotów. Tym samym przechodzimy do afiksów. Mamy więc w filtrze zawarte wszystkie mistrzostwa i dobrane do nich właściwości zgodne z głównymi typami defensywy i rodzajami obrażeń, jakimi posługują się te mistrzostwa. Wobec tego na przykład dla wartownika znajdziecie wszystkie afiksy, które będą oferować wam obrażenia fizyczne, pustki, ognia i błyskawic. Nie znajdziecie za to na przykład obrażeń nekrotycznych. Filtry, które obecnie pokazuję, to filtry klasowe. Odnoszą się one tylko do przedmiotów, które posiadają warunek klasowy i są to pancerze, hełmy i relikty. Filtry pomijają rzadkość przedmiotu, dlatego znajdziecie zarówno przedmioty rzadkie, jak i magiczne, jeśli tylko afiks będzie zgodny z filtrem. Same filtry działają na wyznaczonych przeze mnie zasięgach i na przykład przedmioty z afiksem poziomu pierwszego będą widoczne tylko od pierwszego do piętnastego levela waszej postaci. Potem mamy drugi poziom, który działa od szesnastego do dwudziestego dziewiątego i tak dalej. Docelowo filtrem aktywnym jest tylko poziom wzniosły, czyli fioletowy. Jest on także aktywny przez całą grę, więc nie musicie obawiać się, że przegapicie drop takiego przedmiotu. Podobna sytuacja ma miejsce w klasowych posążkach, dlatego filtr warto ustawić pod własne potrzeby. Możecie na przykład wyłączyć wybrane klasowe przedmioty z widoczności, bo na przykład nie planujecie ogrywać naturalisty. Filtr pozwoli wam wyłączyć przedmioty klasowe, ale również posążki dla tej klasy. Możecie równie dobrze szukać przedmiotów dla łotrzycy, ale poszukiwać klasowych posążków tylko dla wartownika. Macie tu pełną dowolność, a wszystko ustawicie za pomocą włączania i wyłączania filtrów.
Podstawowo będziecie widzieć posążki i przedmioty klasowe dla wszystkich postaci obecnych w grze, ale nadal poziom restrykcyjności sprawi, że na ekranie nie będzie widoczne zbyt wiele przedmiotów. Przynajmniej tak wynika z testów, które robiłem. Reszta jest w waszych rękach, dlatego pamiętajcie, że możecie się ze mną kontaktować, a ja chętnie będę poprawiał ten filtr aż do doskonałości. Mamy omówione filtry przedmiotów klasowych, więc czas na główny filtr. W dziale afiksy znajdują się filtry, które poszukują przedmiotów z afiksami o dużej przydatności. Znajdziemy tu płaskie premie do wszystkich typów obrażeń, zdrowie, płaski pancerz, szybkość ataku, czarowania czy rzucania. Jeśli wyłączycie wszystkie filtry klasowe, nadal będziecie znajdować afiksy w przedmiotach, które nie są klasowo przypisane. Podobnie jak filtry klasowe, zmieniają one swoje zakresy w zależności od poziomu waszej postaci, wobec czego na wyższych poziomach stają się one bardziej restrykcyjne. Generalnie możecie wpływać w dużej mierze na afiksy, które znajdziecie tym filtrem, po prostu edytując go na swoje potrzeby. Pamiętajcie, że klasowe przedmioty także działają na wybrane kilkadziesiąt afiksów, więc nie musicie obawiać się, że ważne przedmioty dla danej klasy są w tym filtrze pominięte. Zarówno filtr ogólny, jak i klasowy mają ze sobą współpracować i współistnieć, dlatego dobrze jest mieć oznaczone filtry co najmniej dla jednej klasy, na przykład tej, którą ogrywacie. Tak jak w przypadku wcześniejszej wersji filtra mamy także bazy. Bazy to przedmioty, które wybrałem nie na podstawie rzadkości, a impliktów, które zawierają. Bazy mogą wam służyć do noszenia, przerabiania craftingiem czy przekazania waszej innej postaci. Wybrałem tu na przykład kościany amulet, bo daje doskonałe odporności, czy też pierścienie i kilka rękawic. Generalnie możecie wyłączyć te filtry, jeśli nie poszukujecie konkretnych typów pancerzy. Jest oczywiście filtr dla unikatów z Weaver's Willem. Działa podobnie, wobec czego wyłapuje on typy przedmiotów unikatowych, które mogą mieć Weaver's Will i koloruje na czerwono. Oczywiście nie oznacza to, że jest to przedmiot Weaver's Will, ale jest szansa, że to właśnie ten. Niestety na ten moment w filtrze nie da się wyłuskać w inny sposób tych itemków. Filtr nie wchodzi w interakcję z przedmiotami setowymi. Będą one widoczne w podstawowej formie, kiedy zostaną rzucone na glebę. Przedmioty eksperymentalne do czterdziestego dziewiątego poziomu zawsze będą dla Was widoczne, a po czterdziestym dziewiątym poziomie zostaną tylko te, których afiks eksperymentalny ma poziom co najmniej czwarty. Ułatwi Wam to zarówno uzyskiwanie glifu oświecenia, jak i poszukiwanie najlepszych eksperymentalnych przedmiotów do noszenia na Waszym herosie. To z grubsza tyle. Mamy już tylko opcje, które sprawiają, że unikaty klasowe będą widoczne lepiej niż nieklasowe. Ale generalnie wszystkie sety i unikaty będą dla Was widoczne, więc na pewno nie przegapicie smaczków. Dajcie znać, jak Wam się sprawdza filtr, to dla mnie ważne, bo chciałbym go z czasem dla Was ulepszać. Ja także z niego korzystam, więc jest szansa na to, że nie jest to jeszcze jego finalna forma.
Dzisiaj w okolicach godziny osiemnastej odpalamy streama na YouTube. Wszystkich was serdecznie na niego zapraszam, bo będziemy ogrywać postać widoczną na filmie, czyli mojego sezonowego łucznika. Zostawcie suba i lajka, bo już niedługo widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Do zobaczenia!